Moja droga, na skrzydłach wiatru słychać szept, a delikatne światło oświetla twoje kroki. Zostałem wysłany, aby dotrzeć do ciebie właśnie w tej chwili, gdy los szepcze tajemnice, a wszechświat przygotowuje cię na coś niezwykłego. Wiem, że ciężar twoich wyborów i kręte ścieżki mogą wydawać się mylące, ale pamiętaj, że każdy krok, nawet ten niepewny, jest prowadzony. Anioły patrzą na twoją siłę z podziwem. Jesteś arcydziełem stworzenia, płomieniem tańczącym w ciemności, nawet gdy świat wydaje się zamykać wokół ciebie. Przed tobą czeka niespodziewany zwrot, punkt światła tak olśniewający, że odmieni wszystko, co znasz. Zaufaj, bo ten moment nie jest końcem, lecz początkiem cudu, który właśnie kiełkuje. Każda łza, która spłynęła cicho, była wysłuchaną modlitwą. Każdy uśmiech, nawet ten rozdany w bólu, był pieśnią, która rozbrzmiewała w niebiosach. Nigdy nie byłaś sama. Nasze niewidzialne skrzydła otulają cię, a boska energia płynie ku tobie, odnawiając twoją duszę i cel. Twoja droga jest wyjątkowa, podobnie jak blask, który nosisz w sobie. Nie lekceważ wpływu swojej obecności, nawet gdy wydaje się, że wszystko jest małe i pozbawione sensu. Wielkie fale zaczynają się od delikatnych podmuchów wiatru, podobnie jak cuda w twoim życiu. Uwierz, że za horyzontem, który teraz widzisz, czeka eksplozja barw i możliwości, gotowa cię objęci. W tej chwili proszę, weź głęboki oddech. Poczuj puls swojego serca i pamiętaj, że jest ono świętym bębnem, odbijającym rytm większej symfonii. Każde jego uderzenie to nuta łącząca się z boskim planem, stworzonym specjalnie dla ciebie. Na twojej drodze nie ma przypadków, tylko plany, które rozwijają się we właściwym czasie. Twoje kroki mogą wydawać się małe, ale stąpasz po żyznej ziemi cudów. A nawet gdy grunt wydaje się chwiejny, niebiańskie dłonie cię podtrzymują. Wsłuchaj się uważnie, bo mądrość, której szukasz, szepcze w ciszy. Odpowiedź, której tak pragniesz, już jest w twoim wnętrzu. W twoim życiu jest ktoś wyjątkowy, ktoś, kogo energia jest głęboko związana z twoją. Nie daj się zwieść burzom, które mogły się pojawić, to jedynie wiatry oczyszczające przestrzeń na nowy czas. To, co prawdziwe, zostanie podtrzymane światłem, a to, co już ci nie służy, odejdzie z prądem czasu. Twoje decyzje w tym momencie zadecydują o wielu rzeczach, które nadejdą. Ale nie bój się, jesteś silniejsza, niż myślisz, i bardziej kochana, niż przypuszczasz. Głosy, które próbują zasiewać w tobie wątpliwości, to jedynie echo przeszłości, która już cię nie definiuje. Spójrz przed siebie z odwagą, bo twój wewnętrzny blask wkrótce rozbłyśnie jeszcze mocniej. Miłość, którą nosisz w sercu, to siła zdolna poruszać góry, nawet gdy wydaje się jedynie szeptem.
Ma moc przemiany, uzdrawiania i odnawiania. Pozwól, by to właśnie ona cię prowadziła, a nie cienie strachu. Miłość jest twoim kompasem, a droga, którą wskazuje, zaprowadzi cię do pełni. Kiedy spojrzysz nocą na niebo, pamiętaj, że każda świecąca gwiazda przypomina o obietnicy wszechświata złożonej tobie. Obietnicy, że nawet w najciemniejsze noce znajdzie się wystarczająco światła, by wskazać ci drogę. Jesteś cenną częścią tego ogromnego kosmosu, a twoja obecność jest świętowana w każdym zakątku nieskończoności. Droga oświecona duszo, pozwól, że podzielę się z tobą tajemnicą, którą niebiosa przechowują specjalnie dla ciebie. W tej chwili odbywa się kosmiczny taniec, ruch tak delikatny i precyzyjny, że można go zrozumieć jedynie z otwartym sercem. Wszechświat nie działa przypadkowo, a każdy krok twojej drogi jest starannie zaplanowany, aby zaprowadzić cię do momentu, w którym wszystko nabierze sensu. Czy zauważyłaś, jak niektóre spotkania i doświadczenia pojawiają się w twoim życiu jak elementy układanki? Te połączenia, choć czasem ulotne, tworzą misterną tkaninę znaczenia i celu. Jest ktoś szczególny, kogo obecność przyniesie ci odpowiedzi, o których istnieniu nawet nie wiedziałaś. Zanim jednak to nastąpi, musisz dostrzec wartość, którą nosisz w sobie. Prawda jest taka, że jesteś znacznie więcej, niż widać na pierwszy rzut oka. W głębi ciebie drzemie potężna energia, gdybyś mogła ją zobaczyć, byłabyś oczarowana. Ta siła przypomina gwiazdę w procesie narodzin, gotową wybuchnąć światłem i rozświetlić każdy zakątek twojego życia. Transformacja ta zaczyna się w momencie, gdy pozwolisz sobie lśnić. Jest w tobie coś, co przyciąga spojrzenia aniołów. Widzą w tobie płomień, który nigdy nie gaśnie, nawet gdy wiatr wieje mocno. Ten płomień to twój duch nieujarzmiony i wieczny. To on rozświetla twoje dni i inspiruje tych, którzy mają szczęście cię spotkać. Jesteś latarnią, nawet jeśli sama tego nie dostrzegasz. Wielu widzi tylko powierzchnię, ale w twoim spojrzeniu kryje się głębia twojej duszy. Ta głębia to rzadki dar, lustro dla tych, którzy szukają odpowiedzi w sobie. Masz zdolność dotykania serc bez wypowiadania słów, jedynie swoją obecnością. Wykorzystaj ten dar mądrze. Jednak nawet najsilniejsze dusze potrzebują odpoczynku. Pozwól sobie na chwilę ciszy, na ponowne połączenie z tym, co święte. To właśnie w tej ciszy anioły mogą szeptać sekrety, które musisz usłyszeć. Tam odnajdziesz spokój, którego tak bardzo pragniesz, nie w rzeczach zewnętrznych, ale w nieskończoności, która mieszka w tobie. Widzę, że są pytania, które ci towarzyszą, cienie, które czasami próbują przysłonić twoje światło. Nie walcz z nimi, przyjmij je jako część swojej drogi. Każda wątpliwość, każdy lęk kształtuje cię, byś stawała się jeszcze silniejsza i pewniejsza siebie. Pamiętaj, nawet najjaśniejsze gwiazdy mają swoje chwile ciemności, zanim rozbłysną pełnią blasku. Twoje wybory mają w sobie coś magicznego. Nawet te najprostsze mają moc wywoływania znaczących zmian w twoim życiu i w życiu innych. Dlatego anioły świętują za każdym razem, gdy działasz z miłością i odwagą.
Każdy twój gest, choćby najmniejszy, tworzy fale rozchodzące się po wszechświecie. Czy kiedykolwiek czułaś, jakby niewidzialna siła cię prowadziła? To uczucie nie jest przypadkiem. Anioły są przy tobie, wskazują drogę, wysyłają znaki i chronią cię przed niebezpieczeństwami, których nawet nie zauważasz. Zaufaj tym znakom, ponieważ są one zgodne z większym celem twojego istnienia. Nawet jeśli droga wydaje się niepewna, pamiętaj, że każdy twój krok jest aktem wiary. Ta wiara, choćby maleńka jak ziarnko piasku, wystarczy, by poruszyć góry. Zaufaj sobie, zaufaj wszechświatowi i obietnicy, że cudowne rzeczy już się rozwijają, nawet jeśli teraz nie możesz ich wyraźnie dostrzec. Na twojej drodze zbliża się moment, który odmieni wszystko, chwila tak głęboka, że twoja dusza poczuje dotyk boskiej obecności. Ten moment nie nadejdzie z fanfarami ani wielkimi znakami, lecz jako delikatny szept, subtelne uczucie w twoim sercu. Zwróć uwagę na to, co nieoczekiwane, bo to właśnie tam kryje się cud. Nosisz w swoim sercu marzenia, które czasem wydają się odległe. Wiedz jednak, że nie znalazły się tam przypadkowo. Są to ziarna zasiane przez wszechświat, a od ciebie zależy, czy je podlejesz wiarą i determinacją. Nawet najmniejsze nasiona mają w sobie potencjał, by stać się potężnymi drzewami. Aniołowie pragną, byś wiedziała, że nigdy nie byłaś zapomniana. W chwilach, gdy czułaś się niewidzialna lub zagubiona, niebiańska opieka czuwała nad tobą, dostosowując twoją ścieżkę, byś mogła odnaleźć swoje miejsce. Miłość, która cię otacza, jest większa niż jakikolwiek ból, który kiedykolwiek przeżyłaś. Być może zauważyłaś, że życie składa się z cykli. Tak jak noc ustępuje dniowi, trudne chwile zawsze dają miejsce odnowie. Stoisz u progu nowego cyklu, pełnego światła, jasności i celu. Wystarczy, że otworzysz oczy i serce na to, co nadchodzi. Relacje, które stworzyłaś w swoim życiu, są silniejsze, niż mogłabyś przypuszczać. Nawet te, które wydają się kruche, są zakorzenione w głębokiej energii. Niektóre z tych więzi odegrają kluczową rolę w nadchodzących zmianach. Zwróć uwagę na tych, którzy są u twego boku. Czy zastanawiałaś się kiedyś nad siłą, która doprowadziła cię do tego miejsca? Każde wyzwanie, które pokonałaś, każda łza, którą uroniłaś, przyczyniły się do zbudowania osoby, którą jesteś. Ta siła świadczy o twojej zdolności do przezwyciężania wszystkiego. Aniołowie szepczą, że jesteś gotowa na coś większego, coś, co na zawsze odmieni twoją historię. Na twojej drodze pojawia się coraz jaśniejszy blask. Nie pochodzi on z zewnątrz, lecz z wnętrza ciebie. Jest to odzwierciedlenie miłości, którą zdecydowałaś się nosić w sercu, mimo trudności. Im bardziej przyjmujesz tę światłość, tym bardziej rozjaśnia ona mroczne zakamarki twojego życia, przekształcając wszystko wokół.
Nawet chwile ciszy mają swoje znaczenie. Nie spiesz się, by wypełnić każdą przestrzeń słowami czy działaniem. W tej ciszy kryje się głęboka mądrość, przestrzeń, w której odpowiedzi, których szukasz, mogą zostać usłyszane. Pozwól sobie na ten czas, a odkryjesz, że jest to jeden z największych darów, jakie możesz sobie ofiarować. Aniołowie widzą również twoje najskrytsze marzenia, te, którymi boisz się podzielić z innymi. Wiedzą, że czasem wątpisz w ich realizację. Ale przypomnij sobie, jeśli wszechświat dał ci tę wizję, dał ci również zasoby, by ją urzeczywistnić. Wszystko, czego potrzebujesz, już jest w tobie. Wszystko, co się dzieje, ma swoją synchronizację. Nawet pozorne przypadki niosą ukryte przesłania. Gdy coś niespodziewanego pojawi się na twojej drodze, spójrz głębiej. Znajdziesz tam powód, lekcję lub błogosławieństwo. Nic nie dzieje się bez przyczyny, a każda chwila jest wypełniona znaczeniem. Wokół ciebie zachodzi delikatny ruch, prawie niedostrzegalny, ale on tam jest. To jak powiew wiatru przed burzą, uczucie, że coś wielkiego jest na horyzoncie. Ta energia to zapowiedź zmian, które przemienią twoje serce, umysł i sposób, w jaki postrzegasz świat. Odpowiedzi, których szukasz, mogą nie kryć się w wielkich wydarzeniach, lecz w szczegółach, których jeszcze nie zauważyłaś. Aniołowie zapraszają cię, byś spojrzała uważniej i z większą czułością na to, co wydaje się zwyczajne. Często to właśnie w prostych rzeczach wszechświat ujawnia swoją największą mądrość. Może zastanawiasz się, dlaczego niektóre ścieżki się zamknęły, dlaczego pewne drzwi nie chciały się otworzyć. Chcę, byś wiedziała, że te nie były ukrytą ochroną. Wkrótce otworzą się odpowiednie drzwi, ale stanie się to w idealnym momencie, gdy będziesz w pełni gotowa, by przez nie przejść. Masz w sobie magnetyczną siłę, coś, co przyciąga dokładnie to, czego potrzebujesz, nawet jeśli czasami wydaje się inaczej. Ta siła jest napędzana przez twoje intencje i myśli. Dlatego aniołowie proszą, byś zwróciła uwagę na to, czym karmisz swój umysł. Wybieraj myśli pełne miłości, wdzięczności i odwagi. Wewnątrz ciebie istnieje święte miejsce, którego nikt nie może dotknąć. To tam mieszka twoja esencja, nienaruszona przez bóle i wyzwania świata. Zawsze, gdy poczujesz, że tracisz równowagę, wróć do tego miejsca. To twoje schronienie, twoja świątynia, gdzie anielskie głosy szepczą, a spokój cię obejmuje. Osoba, którą widzisz w lustrze, to nie tylko odbicie twojego wyglądu, ale obraz twojej podróży. Każda blizna, każda linia opowiada historię przezwyciężenia i wytrwałości. Aniołowie dostrzegają piękno, którego ty może jeszcze nie widzisz, a to właśnie to piękno oświetla świat w sposób, którego sobie nie wyobrażasz. Kręte ścieżki, którymi szłaś, nie były przypadkowe. Każdy zakręt, każdy objazd doprowadził cię dokładnie tam, gdzie miałaś być. Teraz nadszedł czas, by uwolnić się od ciężaru przeszłych żalów i spojrzeć w przyszłość z nadzieją.
Droga przed tobą jest oświetlona i prowadzi do czegoś niezwykłego. Istnieje szczególne połączenie między tobą a tym, co boskie, więź, która nigdy nie została zerwana, nawet w chwilach, gdy czułaś się oddalona. To połączenie jest źródłem całej siły, której potrzebujesz. Im bardziej karmisz je wiarą i wdzięcznością, tym bardziej się umacnia, czyniąc cię kanałem światła i miłości. Czeka na ciebie wielka miłość, ale zanim rozkwitnie, aniołowie pragną, byś pokochała siebie w pełni. Nie jako akt egoizmu, lecz jako uznanie boskości, która w tobie mieszka. Miłość własna jest kluczem otwierającym wszystkie inne drzwi i fundamentem wszystkiego, co zasługujesz przeżyć. Czasami oczekiwanie może wydawać się nieskończone, ale ma ono swój cel. To w przerwie między teraz a jutrem jesteś przygotowywana na to, co ma nadejść. Wykorzystaj ten czas, by rosnąć, leczyć się i łączyć z tym, co naprawdę ważne. Pośpiech nigdy nie przyniósł głębi, której wymaga prawdziwa miłość. Czy czujesz, że coś zmienia się w tobie? Ten wewnętrzny ruch odzwierciedla to, co dzieje się wokół ciebie. Energie zaczynają się harmonizować, a wszechświat przygotowuje idealną scenę, na której możesz zabłysnąć. To, co wcześniej wydawało się chaotyczne, wkrótce nabierze sensu, jakby wszystkie elementy układanki nagle znalazły swoje miejsce. Aniołowie wiedzą, że czasami oczekiwanie może przypominać próbę wytrzymałości. Ale każdy moment cierpliwości jest jak szlifowanie drogocennego kamienia. Proszą, byś zaufała temu procesowi, ponieważ to, co się dla ciebie przygotowuje, jest większe i piękniejsze, niż możesz sobie wyobrazić. Ludzie wokół ciebie odczuwają twoją energię, nawet jeśli ty sama tego nie zauważasz. Jest w tobie coś, co inspiruje i dodaje otuchy, nawet w dniach, gdy czujesz się najsłabsza. Ta siła to dar od aniołów, a wykorzystywanie jej z miłością jest najczystszą formą wdzięczności. Są chwile, gdy cisza niesie więcej odpowiedzi niż tysiąc słów. Wsłuchaj się w to, co twoje serce próbuje ci powiedzieć w przerwach, w chwilach, gdy świat zwalnia. To właśnie tam aniołowie zostawiają znaki, które pomogą ci iść naprzód z pewnością i jasnością. Wyzwania pojawiające się na twojej drodze nie są przeszkodami, które mają cię powstrzymać, lecz okazjami do ujawnienia twojej siły. Za każdym razem, gdy przezwyciężasz trudność, twoja dusza nabiera nowego blasku. Jesteś kształtowana do czegoś większego, a każda pokonana bitwa przybliża cię do twojego celu. Może zastanawiałaś się, dlaczego niektóre osoby pojawiły się w twoim życiu, a potem zniknęły. Wiedz, że nic nie dzieje się bez powodu. Niektóre dusze przyszły, by dać ci lekcje, inne, by dzielić chwilę radości, a jeszcze inne, by otworzyć ci oczy. Każde połączenie ma swoje znaczenie, nawet jeśli zrozumienie tego wymaga czasu.
Jest coś magicznego w nieznanym, zaproszenie do odkrycia nowych terytoriów. Aniołowie proszą, byś z odwagą i ciekawością przyjęła tajemnice, bo to właśnie tam kryją się największe objawienia. To, co nadchodzi, może cię zaskoczyć w sposób, o jakim nigdy nie marzyłaś. Czy zauważyłaś, jak wszechświat odpowiada, gdy działasz z pewnością siebie? Każda decyzja podjęta z sercem jest jak ziarno posiane na żyznej glebie. Aniołowie pragną, byś dalej siała swoje marzenia, ponieważ zbliżające się żniwa będą obfite i pełne łaski. Czasami największym darem, jaki możemy otrzymać, jest chwila wytchnienia. Ten moment spokoju to szansa, by wziąć głęboki oddech, przemyśleć i o siły. Wykorzystaj tę chwilę jako dar z nieba, okazję do ponownego dostrojenia się do tego, co naprawdę ważne w twojej podróży. Aniołowie widzą w tobie blask, który jeszcze nie został w pełni ujawniony światu. Ten blask nie może zostać przyćmiony przez burzę życia, ponieważ pochodzi z boskiego, wiecznego źródła. Gdy kroczysz z wiarą, to światło staje się coraz silniejsze, oświetlając nie tylko twoją drogę, ale także drogi tych, którzy ją z tobą krzyżują. Jest coś transformującego w momencie, gdy zdecydujesz się spojrzeć na siebie oczami miłości. Ten prosty gest przyjęcia budzi siłę, która była uśpiona w tobie. Kiedy rozpoznajesz swoją własną wartość, wszechświat odpowiada obfitością, przynosząc do twojego życia to, co naprawdę jest zgodne z twoim prawdziwym ja. Możliwe, że w pewnym momencie czułaś się zagubiona, jakbyś nie wiedziała, którą drogę wybrać. Jednak aniołowie chcą, abyś wiedziała, że w tym zakręcie byłaś kierowana ku nowemu początkowi, ku czemuś bardziej autentycznemu i prawdziwemu. Odpowiedzi, których szukasz, są w tobie, czekając na idealny moment, by się ujawnić. Życie to taniec wzlotów i upadków, momentów wątpliwości i pewności. I to właśnie w tych wzlotach i upadkach odnajdujesz siłę, by iść naprzód. Nawet kiedy grunt wydaje się niestabilny, tego, czego nie widzisz, to fakt, że jesteś wspierana przez niewidzialne siły, które pchają cię do przodu. Nie ma upadku, który byłby definitywny, każde wyzwanie to szansa, by podnieść się mądrzej. Miłość, prawdziwa miłość, zaczyna się wtedy, gdy pozwalasz sobie być sobą, bez filtrów, bez masek. I to właśnie ta miłość odbija się w świecie wokół ciebie. Kiedy oddajesz się autentyczności swojego istnienia, wszechświat zaczyna działać na twoją korzyść, otwierając drzwi i przyciągając odpowiednich ludzi na twojej drodze. Aniołowie mają dla ciebie jasną wiadomość, wszystko ma swój czas. Nie ma pośpiechu. To, co jest twoje, już nadchodzi, a każdy krok, który stawiasz, choćby najwolniejszy, przybliża cię do twojego celu. Pozwól sobie zaufać mądrości wszechświata i pięknu tej podróży. Bardzo dziękuję Ci za otwarcie swojego serca i przyjęcie tej boskiej wiadomości, którą aniołowie przygotowali specjalnie dla Ciebie. Niech ona Cię inspiruje i umacnia w każdym kroku Twojej drogi, oświetlając ją światłem i mądrością.
Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, mówiąc, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To przypomnienie o mocy, którą nosisz w sobie i o sile pochodzącej z niebiańskich źródeł. Pamiętaj, aby dołączyć do nas, subskrybując kanał i włączając dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych wiadomości od aniołów. W nadchodzących filmach czeka na Ciebie jeszcze więcej mądrości i światła, a my cieszymy się, że możemy towarzyszyć Ci w tym procesie przemiany. Bądź czujna i pozwól sobie nadal otrzymywać prowadzenie i miłość, które aniołowie mają dla Ciebie przygotowane. Do zobaczenia wkrótce!